Victoria tysiąc dziewięćset osiemnaście Jaworzno zakończyła przygotowania do rundy wiosennej sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście. Podopieczni trenera Waldemara Boćkowskiego już w niedzielę rozegrają pierwsze spotkanie w tym roku w chrzanowskiej B-klasie.
Sześciu odeszło, siedmiu mamy nowych zawodników, przyszły, przyszli ci zawodnicy z troszeczkę z wyższych lig, więc myślę, że wzmocnienia Wiktorii Jaworzno na wiosnę.
Odeszli Osiowy, Pniak, Mamica, Klimczak, Gołas i Grabara, którzy nie wznowili treningów. W zespole pojawili się natomiast Kwiatkowski i Ganobis ze Zrywu Kąty, Rudnicki z Bolesława Bukowno, Cnota wypożyczenie ze Zgody Byczyna, Trojan z K S Chełmek oraz Chmiel i Jamrus, którzy byli wolnymi zawodnikami. Z obecnej sytuacji w klubie jest zadowolony prezes Bartosz Kadłuczka.
Pierwsza runda, no powiedzmy, była, odbywała się na wariackich papierach. No teraz to zaczyna coraz bardziej profesjonalnie wyglądać. No, po cichu myślimy również o awansie do A-klasy.
I już na początek zostaną rzuceni na tak zwaną głęboką wodę, bo przyjdzie im się zmierzyć z liderem tabeli Polonią Luszowice.
Luszowice po, po pierwszej rundzie mają pięć punktów przewagi nad Jaworznicką Wiktorią i Tempo Płaza. No praktycznie mecz o sześć punktów dla, dla, dla jednej, jak i dla dru-, dru-, drugiej drużyny. Luszowice wygrywając e, zwiększają nad nami e, punktowo zdobycz, my natomiast zwyciężając no, minimalizujemy do, do dwóch punktów i jesteśmy dalej w grze.
W meczu w rundzie jesiennej górą byli piłkarze z Luszowic, którzy wygrali w Jaworznie dwa do jednego. Trener Waldemar Boćkowski jest zadowolony z okresu przygotowawczego. Choć wyniki nie były zbyt okazałe, to zespół udało się odpowiednio przygotować do rozgrywek.
Po takim początku, który, który w tamtym roku był, no cel jest taki, żebyśmy się ogrywali. Dopasowaliśmy sparingi do, do po prostu wyższych, wyższych lig, czyli z ligą okręgową A-klasą oraz B-klasą na poziomie Wiktorii. No, tak jak pan wspomniał, może wyniki nie są zadowalające nas w stu procentach, ale jeden, jedno zwycięstwo, cztery remisy, trzy porażki, stosunek bramkowy osiemnaście dwadzieścia pięć. No myślę, że, że, że na tą chwilę jest pocieszenie w Wiktorii.
W tym roku Nowa Wiktoria po raz pierwszy otrzymała dofinansowanie z miasta, a pomocną dłoń wyciągają także sponsorzy.
No dwa tysiące czternasty rok, te półrocze drugie było, było dla Wiktorii ciężkie. Natomiast rok dwa tysiące piętnasty jest już stanowczo lepszy dla, dla Wiktorii pod względem dotacji i, i sponsorów, którzy, którzy pomalutku do Wiktorii zaglądają, więc, więc idzie ku dobremu.
Klub zadbał również o obiekt w Jeleniu.
Cały czas trwają prace porządkowe, no boisko również zostało przewałowane, także stan murawy coraz bardziej się polepsza, ulega poprawie. Tak jak również budynki klubowe zostały wyremontowane, tutaj ławki również rezerwowych zawodników przemalowane. Także z każdym miesiącem zmienia się otoczenie, idziemy do przodu.
W Wiktorii ruszyły już również grupy młodzieżowe. W najbliższym czasie oferta szkoleniowa ma się rozrastać. W klubie po cichu mówi się już o awansie do A-klasy. Jak nie w tym, to w przyszłym sezonie.
Pierwszy mecz będzie miał decydujące możliwe, że znaczenie, bo W przypadku wygranej, na co po cichu liczymy, no strata zmniejszyłaby się z, do dwóch punktów tylko.
Z niecierpliwością czekamy więc na niedzielne spotkanie z Polonią. Początek meczu w Luszowicach o godzinie szesnastej.